What's up, kosmito? Witam cię w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę ci, jak być płatnym zabójcą doskonałym, czyli takim, który nie krzywdzi innych, a krzywdzi sam siebie. Zapytasz, ale jak to? Przecież Hitman nie może zabijać sam siebie. <laughs> Haha. No nie. Ale tu jesteś w błędzie, bo um, mam tutaj przed sobą taką super gierkę, która jest naprawdę śliczna. Zobaczcie, tutaj mamy wszystkie, wszystkie możliwe załadowane levele, poziomy. No i oczywiście ja tutaj jestem sobie takim płatnym mordercą. E, zapłacili mi, żebym strzelał do samego siebie, nie wiem dlaczego, nie, nie jestem w stanie tego chyba pojąć, ale giera wygląda mniej więcej tak, że PAM! Pakujemy sobie kulę. Proszę ja ciebie, bez żadnych, prawda, tutaj ceregieli. Ładujemy. Mm, sorry. Tutaj jeszcze te pociski mi po, po, po zębach latały, odbija tak pim, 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 pim. Catch your bullet, czyli nic innego jak złap swój pocisk. Prawym przyciskiem myszy celujemy, żeby uruchomić taki laserek i tutaj musimy złapać nasz pocisk. Strzelamy, hyc i, i go łapiemy. Woo! Jeszcze nigdy nie bawiłem się tak z bronią. Mm, nie wiem, czy to jest słuszne i, i czy w ogóle ktoś chciałby tak robić, ale spoko, spoko, spoko. W ogóle po, po wystrzale możemy sobie trzymać... Yy, jest! O, to będzie najlepszy... Nie! Gdzie tak wysoko skaczesz? To by był najlepszy frag, człowieku, najlepszy frag na świecie. Żadne B F-y, Call of Duty, wszystko mogłoby się... A jakbym tak zrobił trzysta sześćdziesiąt i strzelił i złapał pocisk? Ej, muszę to zrobić! trzysta sześćdziesiąt, strzał i... O, jest! Najlepsza trzysta sześćdziesiąt ever. Bounce it, czyli musimy to odbić. Mamy platformę, która... Okej. O, tu sobie poleciał chłopak. Musimy to odbić, więc dystans tutaj chyba też ma znaczenie. O, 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 jakby tak lekko w górę, lekko w górę. Je, idealnie, idealnie, pięknie. Tutaj, prawda, w gardełko od razu poleciało, pyk do przełyku i pff, potem... Distance matters, czyli teraz dystans ma znaczenie. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Mhm, czyli muszę podejść bliżej. To jest akurat dość proste. Albo i nie. A. Albo i tak! <laughs> Nie przeliczyłem się. To blisko. A jakby tak? O! O! I leci prosto. Nie! Ja chcę odejść! Nie! Ua! Lakobaus! Lakobaus! Dobra. Ja chcę w głowę to idealnie wycelować. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. I chcę, żeby ten pocisk leciał tak ślicznie nam na głowę. Dobra, uwaga, leci. <laughs> Chyba nie jeden. Nie! Ziomek, dobra, dobra, przesuń się, przesuń się. Będzie, będzie bania, będzie bania. O, gdzieś tu w klatę dostał. Od razu mu tam, prawda, rak płuc zlikwidowało. A, to trzeba po prostu tak zrobić. O, nice! Co? Jump to catch. Muszę podskoczyć teraz. No to sobie podskoczyłem, a jakby tak zastosować tą ka- kamerę. Ona jest super. Za, za wcześnie. Oj, teraz chyba nawet nie będę musiał podskakiwać. Uwaga. I... O, O, najgorszy strzał możliwy dla faceta. Po jądrach. O, o, prosto między oczy. Damn! A! Leć, leć po ten pocisk, leć po niego! Szybciej, szybciej! Yeah! Jaki Superman tam na koniec! Nice, ale to było ciekawe. Wow, to było nice! Jejku, jakie to jest przyjemne strasznie. Um, a ja zrobię oszukanie się z shotgunem. Haha, ścitowałem! Wiedziałem, że się tak da, wiedziałem! Suck it game! Moi kochani, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli chcecie sami w to zagrać, link w opisie. Ja się teraz z wami żegnam. Nie zapomnijcie, trzymajcie się łapki w górę, ja teraz tak, bo mogę zmienić intro, outro. Pa!